Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3, Krew i Wino. Polujemy na Witcha. O, mamy go tutaj. Aksji i trupojady. Dobra. Także ruszamy.
Tempo, tempo!
O, łyżki. Hello.
Wszędzie pełno łyżek.
Pies. Opa. Ajajaj.
Dziwne. Mam wrażenie, że łyżki wystukują jakąś wiadomość. Jakby chciały mi coś powiedzieć.
To wchodzimy do domku. Co mamy łyżki?
Prawdziwy chlew. Zwyczajna łyżka. Stara.
Skąd tyle tych łyżek by się tutaj brało w takim razie?
Nie ma łyżki, która cię nakarmi.
A tutaj co? Łyżka klucz.
Łyżka klucz.
A.
Misternie wykonana.
Tajemnica zaginionej łyżki.
I tasiemka z wiadomością. Prawdziwy kolekcjoner z tego wichta.
Okej. Okay. Także rozumiem, że idziemy teraz tutaj sobie na dół.
To rzeczywiście wygląda jak leże wichta.
Wskakujemy do szafy. A spróbujemy zdjąć klątwę, nie będę go atakował.
Nie zrobię ci krzywdy. Chcę ci pomóc. Widziałem słowa klątwy na ścianach. Chyba wiem, jak ją zdjąć.
Zasiądę z nią przy stole.
Próbowałeś ściągać tu ludzi, żeby usiedli z tobą do stołu, prawda? Teraz ja będę twoim towarzyszem. Z własnej woli.
O, na chwilę mi broda znikła, ale szybko zarosła. O, dzięki, to krzesło. Bardzo miło.
Jeszcze tylko coś dla Regisa. A teraz zajmiemy się tobą.
Klątwa brzmiała.
Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi. Już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze.
Zjedzmy bez łyżek? Próbujmy, bo jak nie ma łyżki, która ci nakarmi, no to chyba nie potrzebujemy łyżki w takim razie.
Nie możemy użyć łyżek. Musimy zjeść bez łyżek.
Okej. Okej.
Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie.
Okej. Udało się.
Okej, ale i tak uciekł. Uf, ale chyba mocny ten wywar.
Chyba zadziałało. Ale inaczej niż się spodziewałem. Sprawdzę, co się stało z Wichtem.
Miło jakby był, ale nie będzie. O, chyba się udało.
Cii, spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Jeść! Daj mi jeść!
O, udało się.
Zabiorę cię w bezpieczne miejsce. Wtedy wziąłem ją na ręce i przyniosłem tutaj. Wydało mi się to jedynym sensownym miejscem.
Proszę się nie martwić. O wszystko zadbam, tu będzie bezpieczna.
Została przeklęta.
Ma na imię Marlena. Była niegdyś bardzo piękną i bardzo dumną dziedziczką posiadłości Trastamara. Pewnego wieczoru, gdy wyprawiała przyjęcie dla przyjaciół, pod bramy posiadłości przyszedł dziad proszalny. Miał ze sobą miskę i łyżkę.
Dawne prawo gościnności nakazywało nakarmić i napoić takiego gościa, żeby nie odszedł głodny.
Marlena za nic miała stare zwyczaje. Przepędziła tego człowieka. Wtedy dziad złamał łyżkę i rzucił klątwę.
Słowa.
Rozumiem, że zdjęcie klątwy nie było proste.
Marlena przez lata szukała sposobu, jak ją odczynić. Kradła łyżki ludzi, żeby zasiedli z nią do stołu. Ktoś musiał usiąść z nią do wspólnego posiłku z własnej woli. Zrezygnować z użycia łyżki i sprawić, by zechciała spojrzeć na swoje odbicie.
I tyle?
Najprostsze rozwiązania są często najtrudniejsze do odgadnięcia. Gdy się jest wichtem, znalezienie ludzkiego kompana do uczty jest nie lada wyzwaniem. Dziękuję. Gotujesz bulion z ręki swojego przyjaciela?
Widzę, że humor ci się wyostrzył.
Yummy.
A co z resztą ręki?
Spaliłem ją tak, jak nakazuje nasz kodeks.
Długo ci zajmie dokończenie pogłosu?
Widzisz, tu jest pewien problem. Otóż mikstura wymaga dodania krwi istoty z tego samego gatunku, co ta, której wspomnienia będzie przywoływać.
No to czyli ty.
To nie powinien być problem. Znam jednego wampira wyższego, który na pewno nam pomoże. Prawda, Regis? Nie możemy po prostu pobrać trochę krwi od ciebie?
Chodzi o krew w stanie pobudzenia. Będę musiał się wprowadzić w stan silnego pobudzenia psychoruchowego, czy też krócej szaleństwa.
Nie ma co zwlekać. Prowadź do tego Tesza Mutna.
Chodźmy do Tesza Mutna, bo już czuję, że jestem na lekkim rauszu i zaczynasz mi zbyt dobrze pachnieć.
Oj, oj, oj.
No to co? Ruszajmy.
No to ruszajmy, nie chciałbym, żebyś mnie zjadł w sumie.
To tutaj. Miejsce kaźni ofiar znajduje się pod ziemią.
Dobra, prowadź dalej.
Prowadź. Robota parszywców. Żerowisko muszą mieć całkiem niedaleko.
Zgadza się, mówiłem ci, że tu jest niebezpiecznie.
Wampirzy loch. Ciekawe. Widziałem już naprawdę wiele, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
To zawsze zaszczyt móc pokazać coś nowego takiemu wyjadaczowi jak ty.
Nice.
Pozwolisz, że otworzę. O, to stare zabezpieczenie przeciwko ewentualnym nieproszonym gościom.
Dobrze, a więc moi drodzy, tutaj...
Drzwi otwiera mechanizm zwalniający, który reaguje z krwią wampira wyższego.
Specjalne mechanizmy, wampirza twierdza. Tu są, musiało być kiedyś dla was ważnym miejscem.
Dobrze, moi drodzy, tutaj zapiszemy sobie grę i to będzie też koniec tego odcinka. Także dziękuję za ten odcinek, dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.